Dzień dobry, nazywam się Rafał Nejman, zapraszam serdecznie na mój kanał o insulinooporności, cukrzycach, otyłości brzusznej, trudnych odchudzaniach i zjawiskach z tym związanych. Temat na dzisiaj: insulinooporność versus czas. Jak zmienia się insulinooporność w czasie? Co oznacza dla nas y, życie z insulinoopornością przez wiele lat? Ja mam takie wrażenie, że insulinooporność traktowana jest jako taki przymiotnik, który mamy do siebie przyklejony i właściwie nic z tym nie zrobimy, nic z tym nie robimy, albo nie ma y, ogólnie przyjętej metodologii postępowania. To wygląda tak, że stwierdzono mi insulinooporność, no cóż, muszę z tym żyć. Mam coś łykać, to łykam. Stosuję jakieś zabiegi kosmetyczne polegające na poszukiwaniu jedzenia, które można jeść w insulinooporności. Pewnie raz czy drugi podjąłem, podjęłam próbę odchudzania, nie udało się, waga wróciła i właściwie teraz to niespecjalnie odczuwam jakieś objawy, jakoś się żyje, nie mam też świadomości, czy ta insulinooporność, czy ży- wydaje mi się, że życie z tą insulinoopornością nic nie zmienia. I to jest jedna z pierwszych pułapek cukrzycy typu drugiego. Niestety jest tak, że każdy tydzień, każdy miesiąc, każdy dzień życia z opornością insulinową zmienia nasze ciało. Zmienia też ryzyko. Co, co, co jest jeszcze bardziej podstępne i o czym większość nie ma pojęcia, to insulinooporność albo się rozwija, albo jest zwalczana. Nie występuje taki stan jak stały poziom oporności insulinowej i pewnie taki będę miał do końca życia. W związku z tym muszę podjąć jakieś delikatne kroki, e, które powodują, że, że to nie będzie się rozwijało. Niestety nie. Mało tego, kolejną pułapką jest to, że w ramach dokładnie tej samej wagi ta insulinooporność będzie się rozwijała. Czyli może się okazać, że dobrze, no kiedyś utyłem, dzisiaj od dwóch czy trzech lat właściwie ta waga jest taka sama, tak, bo plus minus dwa kilogramy, w związku z tym nic się nie stało. Nic bardziej mylnego. W ciągu ostatnich dwóch lat oporność insulinowa na pewno się rozwinęła. I teraz jak będziemy, oczywiście tych przedziałów jest dużo więcej, ale jakbyśmy chcieli dobrze zrozumieć to zjawisko, to podzielimy sobie to, to na takie grupy, tak? Czyli z perspektywy insulinooporności pierwsze, co będziemy, na co będziemy cierpieć, co nam może trochę przeszkadzać, to jest otyłość. Tak? I to jest wzrost wagi, którego my już sami nie potrafimy zgubić. Tak? Czyli kończą się czasy, w których wystarczyło delikatnie zapiąć pasa, tak, zrezygnować z jakichś tam małych dodatków i ta waga się regulowała i nagle okazuje się, że każdy wyjazd weekendowy, każdy wyskok weekendowy powoduje, że do tego naszego bilansu wagowego robi nam się plus i okazuje się, że w ciągu ostatniego roku przytyliśmy dziesięć czy tam piętnaście kilogramów. Nie mamy innych objawów, trochę nam się zmienia mobilność, ale wiadomo, brzuszek wystaje, w związku z powyższym wydaje nam się, że to jest całkowicie normalne. Kolejnym etapem naszego życia w insulinooporności zaczynają być objawy. I te objawy to mogą, może być zmęczenie, to może być senność po posiłkach, to może być e, coraz mniejsze panowanie nad głodem, to może być głód narastający po jedzeniu, e, to może, mogą być spadki energii, to może być dużo większa podatność na stres. Tak? I ten ostatni czynnik prowadzi do tego, że powstaje pierwsza koronna wymówka, czyli tak zwane zajadanie stresu. Insulinooporność to jest wynik nieprawidłowego oddziaływania tkanki wewnątrzotrzewnowej na nasz organizm, czy nieprawidłowego sygnalizowania. To nieprawidłowe sygnalizowanie miałoby uruchamiać czy używać tory związane z y, hormonami y, związanymi ze stresem, między innymi kortyzolem, i prowadzić do wyrzutu glukozy. Tak, ten wyrzut glukozy, to proszenie się o wyrzut glukozy trwa dwadzieścia cztery godziny na dobę, bo przecież nie wyciągamy z siebie tej tkanki tłuszczowej, jak idziemy spać. W związku z powyższym organizm przez dwadzieścia cztery godziny na dobę próbuje coś z tym zrobić. Ta sygnalizacja jest tak uporczywa i nieprzerwana, że organizm zaczyna być na nią oporny. Tak jak rośnie oporność, to zaczyna podnosić się poziom insuliny. On się podnosi oczywiście wcześniej, jak zaczyna się pojawiać dodatkowa glukoza. To jest jeszcze cały czas niewidzialne na glukometrze, jeszcze przez dłuższy czas będzie niewidzialne. Natomiast organizm zaczyna być oporny na to, co sam robi, tak? Bo ma w sobie jakiegoś chochlika, który mu wysyła jakieś fałszywe sygnały o tym, że czegoś potrzebuje, jak tego nie potrzebuje. To powoduje, że my zaczynamy mieć mniej energii, bo organizm zaczyna sobie tą energię w jakiś dziwny sposób rezerwować na jakieś procesy, których nie ma. I w następnej kolejności zaczynamy redukować masę wartościową. Czyli nasz, w związku z tym, że nasza aktywność spada, to nasz garnitur mięśniowy zaczyna być coraz lżejszy. I teraz nasz garnitur mięśniowy zaczyna być coraz lżejszy, a nasza waga nie spada, czyli coś musiało urosnąć. I w tym momencie okazuje się, że my zaczynamy wewnętrznie przerabiać dobro na zło. I w tym momencie zaczyna się okazywać, że ta tkanka tłuszczowa wewnątrzotrzewnowa, która sieje tym zamętem, zaczyna się rozbudowywać. W związku z powyższym te sygnały siejące zamęt i zaburzenie są coraz mocniejsze i coraz silniejsze. Organizm w odpowiedzi na to traci zdolność do regulowania poziomu glukozy i tak zaczyna się stan przed cukrzycą. I okazuje się, że my sobie radzimy z trawieniem, tak? Czyli ta, ta odpowiedź insulinowa w trakcie, jak pojawia się glukoza z pożywienia, ona jest duża, ale nie mamy problemu z tą glukozą, ale już nie radzimy sobie z glukozą na czczo, czyli nie, nie radzimy sobie z regulowaniem naszych wewnętrznych mechanizmów. Czyli Zazwyczaj zupełnie przypadkowo na badaniach jakichś kontrolnych do pracy, czy na badaniach kontrolnych, które robimy, okazuje się, że nasza glukoza na czczo mieści się już w przedziale między sto a sto dwadzieścia. Kolejnym etapem jest przekroczenie tego stanu nietolerancji glukozy i ten pełnoprawny stan przed cukrzycą, czy nasza glukoza na czczo zaczyna się mieścić między sto dwadzieścia a sto czterdzieści miligramów. Po jedzeniu nadal wszystko jest dobrze. Po jedzeniu może być tak, że dwie godziny po jedzeniu mamy nawet niżej niż przed jedzeniem, co powoduje, że ten głód narasta, tak? Bo to rozprowadzenie, ten atak insulinowy rozprowadza za dużo glukozy, w związku z powyższym organizm uruchamia jakieś takie swoje mechanizmy przeciwhipoglikemiczne czy mechanizmy uruchamiające długi i wtedy mamy ochotę na same najgorsze rzeczy. I zostaje już tylko jeden punkt, czyli w następnym punkcie okazuje się, że przestajemy sobie radzić już z trawieniem czy z wchłanianiem glukozy, z rozprowadzeniem glukozy z pożywienia. I tutaj, żeby była też jasność, trzeba pamiętać o tym, że w normalnych warunkach te nasze wewnętrzne mechanizmy uwalniające odpowiednie dawki glukozy w przypadku jedzenia powinny się odłączać, dlatego niejedzenie rano jest diabetogenne. A tu okazuje się, że to zaburzenie sięg-, sięgło już tak daleko, że te mechanizmy się nie wyłączają, czyli pomimo, że my w naszym organizmie pojawia się glukoza z trawienia, to i tak cały czas ten mechanizm uwalniania wewnętrznego jest aktywny i to powoduje, że ten, ta glukoza zaczyna raptownie rosnąć. Może być tak, że w piątek budzimy się z glukozą sto dwadzieścia miligramów, a w sobotę rano budzimy się z glukozą już czterysta. I tutaj mówimy już o cukrzycy typu drugiego. I teraz oczywiście <clears throat> nie wiadomo, jak długo to potrwa u Ciebie, bo może to trwać dwa miesiące, a może to potrwać dziesięć lat, tego nikt nie wie. Natomiast wiadomo na pewno, że, że jeżeli te warunki, że jeżeli wypełniasz warunki i ta insulinooporność u Ciebie jest obecna i masz tą insulinooporność, nie wiem, od dwóch, trzech, pięciu czy siedmiu lat, to na pewno nie jest to stan, w którym można szukać y, przepisów dla insulinoopornych i starać się w tym stanie urządzić. Tak? Tutaj mamy zabawę zero-jedynkową, czyli y, uciekasz, likwidujesz oporność insulinową, likwidujesz zespół metaboliczny i jesteś bezpieczny, albo ryzyko rozwoju cukrzycy z każdym dniem wzrasta. Czyli staram się przekazać, że nie ma czegoś takiego jak bezpieczne funkcjonowanie w insulinooporności. Bardzo często pojawia się takie stwierdzenie, że insulinooporność jak już raz ci została stwierdzona, to będziesz z nią żyć, więc musisz się w niej urządzać. I to jest nieprawda. Insulinooporność, oczywiście, że są różne insulinooporności, są choroby, czy na przykład źle leczona tar- niedoczynność tarczycy, mógłbym to wymienić, wymieniać, gdzie ta insulinooporność ma inne źródła, ale w przypadku otyłości brzusznej zespołu metabolicznego ta insulinooporność rozwinie cukrzycę. Pytanie tylko kiedy.
Należy tak przyjmować. W związku z tym jedyne prawidłowe postępowanie to jest doprowadzenie do takiej redukcji masy ciała, która obejmie zespół metaboliczny. I w podsumowaniu trzeba wiedzieć, że tkanka tłuszczowa, która tworzy zespół metaboliczny, prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent, tak, czyli najprawdopodobniej spadnie jako ostatnia. Więc nie rozmawiamy o odchudzaniu estetycznym, o tym, że musimy zrzucić pięć kilo czy dziesięć kilo, tylko rozmawiamy o tym, żeby schud-, zrzucić tak dużo, żebyśmy y, wszystkie kryteria mówiące o możliwości istnienia zespołu metabolicznego i insulinooporności mogli skreślić. O tych kryteriach znajdziecie na pewno na moim kanale, bo nieraz już o tym mówiłem, więc serdecznie zapraszam. Dziękuję, miłego dnia.